Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Zapraszam na krótki materiał, w którym sobie przewertujemy Księgę Stali. Dokładnie. Tak jak widzimy, Księga Stali. Mamy ją zapakowane w folię termokurczliwą. Będziecie musieli ją sobie rozpakować. Chciałem użyć tego noża, ale stwierdziłem, że lepiej, bezpieczniej będzie zrobić to o właśnie w taki sposób, żeby czegoś nie uszkodzić. O, proszę. Tak się oto prezentuje. I jak widzimy, twarda oprawa, nie jest specjalnie gruby ten podręcznik. Na pewno szybko go prze-, przy-, przeczytacie. Tak, tutaj mamy około sto trzydzieści stron. Z tyłu y, szybkie takie podsumowanie, co możemy znaleźć w środku. Tak. I tutaj okładka. Pięknie. Dobrze. A możemy szybciutko sobie zajrzeć do środka. Jak widzimy, oprawa jest czarno-biała. Mamy takie piękne grafiki w środku. O, może trochę bliżej pokażę. Tak. Dobrze. Tutaj mamy pierwszą stronę, gdzie znajdziemy autora, współautora, informacje, kto podręcznikiem się zajmował, spis treści i, i możemy przejść dalej. Na dobry początek, czyli rozdział wprowadzający, gdzie przeczytamy, czym są gry fabularne, co będą robić w tej grze bohaterowie. Znajdziemy notatki dla mistrza gry, co będzie potrzebne do gry, listę ważnych pojęć w podręczniku, rozdział opisujący zasady podstawowe, nie jest specjalnie długi, dlatego aby me-, mechanika była prosta, szybka, przyjemna. To, co ją wyróżnia, to, tak jak wspominaliśmy, połączenie kości oraz kart.
O, i tu już mamy tworzenie bohatera. Tworzenie bohatera odbywa się w sześciu krokach. Idzie to naprawdę bardzo, bardzo sprawnie. To dzięki tej tabelce na przykład będziemy wiedzieć, ile każdy z graczy powinien mieć kart na ręku na start. Tutaj mamy słówko na temat umiejętności, które są podzielone jakby na takie drogi, tak? Czyli mamy drogę przemocy, drogę podstępu, perswazji, mądrości, wędrówki i drogę rzemiosła. To są umiejętności, które z pewnością się przydadzą bohaterom. Dalej. Krok czwarty. Wybór wady. Wiadomo, to jest podręcznik, w którym, no, gra, w której będziecie musieli walczyć o przetrwanie, dlatego no, wady mus- musiały się pojawić, tak? To jest, można by powiedzieć, tak jak mówi Bimhit z er pe gowego piekiełka, Polska Szkoła Tworzenia er pe gów. Zapraszam dalej. Słówko od autorów, dobra rada, aby każdy skupił się na swojej roli w drużynie i żeby ta drużyna była naprawdę różnorodna, bo to dzięki temu będziecie mogli tak naprawdę przetrwać, tak? Samemu to w tym świecie jest bardzo, bardzo ciężko. Dobrze. I dalej. Rozwój bohatera, rozwijanie cech testowanych. Tutaj mamy znowu graficzkę. Może pokażę bliżej, jak wygląda, jak się prezentuje. Nasycenie kolorów jest naprawdę bardzo fajne. Tu jest też kredowy papier i to sprawdza się super, super połączenie. Tutaj przechodzimy już do tabelek, gdzie znajdziemy ekwipunek, rozmaitości, koszty transportu wyrażone w jednostkach płacideł. Mamy zasady samodzielnego wytwarzania przedmiotów i zasady uzupełniające. Bardzo ważne na przykład punkty potencjału, które mogą bardzo pomóc bohaterom, ale trzeba nimi oczywiście dobrze zarządzać, żeby się ich wszystkich nie, nie pozbyć w jakimś mało ważnych momentach, tak? Trzeba ważyć, kiedy te punkty potencjału użyć. Wiedza tajemna.
Bardzo, bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o wiedzę tajemną, ponieważ tak jak wszyscy gracze, bohaterowie, tak powiem, bohaterowie niemagiczni używają zwykłych kart, tak tutaj ci, którzy korzystają z wiedzy tajemnej, mają tą talię rozszerzoną o dodatkowe karty. I tutaj dalej poradnik przetrwania i bardzo fajna ciekawostka, szybka walka. Nie wszystkie potyczki, które się odbywają w świecie Księgi Stali, trzeba rozstawiać dokładnie na mapie taktycznej, mierzyć wszystko tutaj linijką. Takie mniej ważne potyczki możemy w bardzo prosty i szybki sposób tutaj rozwiązać. Wystarczy kilka rzutów na drużynę i już mamy określony czy sukces, porażka i co w związku z tym dalej się dzieje. Cóż to by była za gra o przetrwaniu, gdyby nie było dokładniejszych zasad podróżowania, dlatego tutaj to też możemy zobaczyć. Podróżowanie mamy tak, etap pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Odpowiednio do tego tabelka. Tutaj mamy zasady dotyczące zakładania osady i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli walka. Rozdział o walce. Niektóre informacje z tego rozdziału znajdą się w pomocach, które zostały ufundowane na zbiórce społecznościowej i też trafią tutaj do podręcznika, także będziecie je mieli szybko dostępne pod ręką, tak? Najgorsze przed wami, tutaj zaczyna się już opis świata, jak to wygląda, zagrożenia, których warto, o, warto, powinno się wystrzegać. I tutaj jest opis. Opis świata. Tu możemy sobie troszeczkę szybciej przelecieć. Przyjaciele i wrogowie. I dalej tworzyciele i mary, czyli taki bestiariusz, można powiedzieć, gdzie znajdziemy statystyki przeciwników, tworzycieli, mar, jakie występują w świecie, czyli to wszystko, z czym będą się mierzyć bohaterowie. Tutaj mamy takiego ciekawego tworzyciela, z którym no nijak, nijak z nim walczyć. To jest po prostu jedna wielka, żywa ściana i tacy, tacy przeciwnicy mogą stanowić tło przygód. No, raczej nie będziemy z nimi, z nimi walczyć, prawda? Przebudzeni jako bohaterowie również y, Możecie dołączyć do Przebudzonych, co może wam zapewnić specjalne umiejętności. Tylko <clears throat> taka mała rzecz, musicie przyjąć pewnego pasożyta. O, tutaj on jest pokazany, zobaczcie. Przyjemny pasożyt. Takiego warto mieć. Mała maskotka, a tyle rzeczy może dać, prawda? Cóż, dalej. Przeciwnicy, ludzie. Pora na najokrutniejsze monstra, jakie nosiła ziemia, czyli ludzi. Dokładnie. Statystyki przykładowych zwierząt. Poradnik dla mistrza gry, gdzie znajdziecie kilka porad, a także pewną, pewną ciekawostkę, ponieważ do gry możecie sobie też wprowadzić elfów, ogry, krasnoludy, ale jest do tego takie inne podejście. Tutaj autor na przykład z elfów zrobił, może wam tu przeczytam kawałek. Mówi się, że zostały ukształtowane z czystej energii gwiazd, co doskonale oddaje budowa ich ciał. Niegdyś dodająca animuszu i podkreślająca potęgę, dzisiaj stanowiąca utrudniające życie przekleństwo, które należy utrzymać w ukryciu. W skrócie, chodzi o to, że elfy się tutaj świecą w ciemności. Zasady alternatywne. Coś, co ja również bardzo, bardzo lubię, czyli generatory. Przydadzą się na pewno na sesji. Tak, o, tutaj mamy już scenariusz. Z tym scenariuszem to mm, ja go za bardzo wam go nie będę pokazywał. Mogą oglądać przecież podręcznik, tutaj ten filmik teraz gracze, a to jest tylko naprawdę dla mistrza gry. I tutaj mamy patronów Księgi Stali i to ja muszę tutaj pokazać ładnie, żebyście dobrze widzieli. Dziękujemy serdecznie wszystkim patronom, którzy dzielili się informacjami na temat Księgi Stali i wspomagali nas w zbiórce. <clears throat> Tutaj mamy karty postaci do księgi i ostatnia rzecz, mapka. Mapkę wykonała Karolina Rutkowska, którą też serdecznie pozdrawiamy. Mapę w większej wersji będziecie, znaczy się mapa w większej wersji była do kupienia na zbiórce w formie maty suchościeralnej. I cóż, to by było na tyle.
Oto cała Księga Stali. Tak ona wygląda w środku, tak wygląda na zewnątrz. Dzięki serdeczne za poświęcony czas i trzymajcie się. Cześć!